Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z wymarzonej serii A. Moi drodzy, do naszego składu dołączył Edwin van der Sar, legenda. Ponadto musieliśmy zmienić formację na cztery trzy trzy, czwarta opcja. W tym odcinku oczywiście też wylosujemy zaległą kartę za poprzedni odcinek. Tam była bramka Lulicia, o której zapomniałem. Był to gol oczywiście w debiucie. Także myślę, że po pierwszym spotkaniu dolosujemy tę kartę i będzie wszystko grało tak jak należy. Skład, tak jak e, proponowaliście w większości, myślę, że to jest najlepsza opcja. Crespo na S P, Kluivert przesunięty na S P i myślę, że będzie wszystko hulało tak jak należy, także ruszamy z pierwszym pojedynkiem. Oto skład naszego pierwszego rywala. trzy cztery jeden dwa. Mocna liga niemiecka. No ciekawie, ciekawie. Abate, będzie chyba wrzutka. Abate, ładnie, tam jest Nedved i broni bramkarz. Jakimś cudem. I zobaczmy teraz Cuadrado na prawej flance, już tutaj będzie schodził do środka i tak też zrobił. Zobaczmy Cuadrado, będzie wejście kolejne i to jest yy, nic, po prostu nic. Tym razem zagrałem przed pole karne, jest tu Caceres, zagraj do Pawła Nedveda, Paweł Nedved i gol! To jest jego pierwsza bramka w drużynie, ale niestety nie możemy tego zaliczyć jako gol w debiucie, bo to już jest któryś występ z kolei. Paweł Nedved, pięć gwiazdek słabszej nogi, bez znaczenia czy, czy uderzy prawą czy lewą. A akcja się nie kończy, bo Hernan Crespo przejmuje piłkę. Uderzenie z dystansu, słupek. Nie wierzę w to, co tutaj się dzieje. Zobaczmy teraz Cuadrado. Tam jest Kluivert, no i to chyba musi być gol. Tak jest, dwa do zera. Patrick Kluivert. Teraz piłka do George'a Weah, a ten podwyższa na trzy do zera. pięćdziesiąta siódma minuta. No i raczej mamy już bezpieczne prowadzenie, no i raczej będzie zwycięstwo. Ależ teraz mnie porobił i jest gol honorowy, a więc nie taki koniec. O Boże, co ja zrobiłem? Aubameyang do... Oj, oj, oj. Robi się niebezpiecznie. No musimy szybko odpowiedzieć na te dwie bramki rywala i odpowiadamy. Paweł Nedved, cztery do dwóch. Ależ teraz ładne zagranie Weah. Zagranie do Cuadrado, Janusz Cuadrado i pięć do dwóch. Paweł Nedved, naprawdę niezły występ. Zobaczmy, Carlos. Zagrywa do Nedveda, Paweł Nedved. Zatrzymuje piłkę. Oj, tam niekryty nasz zawodnik. I jeszcze to jest Gattuso! I sześć do dwóch. Zobaczmy, Crespo do George Weah, George Weah. siedem do dwóch. I bardzo dobrze. Będziemy na pewno losowali jedną kartę więcej za wygraną pięcioma bramkami, natomiast musimy to utrzymać. Ok, słuchajcie, wygrywamy siedem do dwóch, a więc losujemy dwie karty. Tą zaległą. Nie, trzy karty. Za zwycięstwo, za wygraną pięcioma bramkami i zaległą kartę za, yy, za ostatni odcinek. Także słuchajcie, zobaczymy, co tym razem nam ciekawego się trafi. Także lecimy.
Zobaczmy, pierwsza karta. I zaczynamy od dopingu chyba, tak jest. Także doping jako pierwsza karta. No, na razie tego dopingu nie używamy. I raczej też nie planujemy, bo myślę, że może w tych wyższych ligach, jak będziemy tam w trzeciej, w drugiej, to może coś wtedy można pokombinować. Na razie nie ma takiej potrzeby, absolutnie losujemy dalej. I co my tu mamy? Tren... Uuu! Jose Mourinho, moi drodzy. Także mamy nowego trenera. Nowego trenera przynajmniej na najbliższe spotkania. Jose Mourinho przejmuje zespół Aniołów. No, zobaczymy, czy pójdzie mu równie dobrze jak z Interem Mediolan. Natomiast, no na to... Oj, tu mi karty jakieś wpadają. Natomiast na to liczymy. I ostatnia karta za ten mecz to będzie... Kto to jest? Pereira. Także słuchajcie, Pereira, no ale Pereira wejdzie no prawdopodobnie tylko na jeden meczek, więc tylko nie wiem kogo zastąpi. Raczej Kluiverta, bo Crespo mi się gra o wiele lepiej. E, także idę kupić Pereirę i widzimy się za momencik. Ok, także tak składzik nasz wygląda. Pereira dołączył do składu, reszta pozostaje bez zmian, także lecimy z kolejnym meczem. Oto skład kolejnego rywala cztery jeden dwa jeden dwa. No, generalnie, generalnie bez szału, myślę, że powinniśmy sobie poradzić. Teraz Pereira, ładne wejście. Czy będzie gol w debiucie? Zobaczmy Pereira! I nic z tego. Zobaczmy Pereira. Zagranie do Cuadrado, Janusz Cuadrado, spokojne wejście. I niesamowita interwencja bramkarza. Wow, jeszcze Debuchy to przejmuje. Ale Gennaro Gattuso przejmuje piłkę. Jest tu Pereira, zobaczmy nowy nabytek Pereira. Nadal utrzymuje się przy piłce, ale dużo spokoju. I czy dokończy tę akcję? Jest tu faulowany. No i mamy rzut wolny z niebezpiecznej odległości, ale czy ktoś to wykorzysta? Do piłki podchodzi George Weah, jest to dwudziesty metr Weah, nic z tego. Oj, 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 co tu się dzieje? Nie mówcie, że karny. Nawet kółka nie wcisnąłem, ale co zrobię? Nic nie zrobię. No i będzie karny. Zobaczmy Lukaku czy Van der Sar. Lukaku. I jeden do zera dla naszego rywala. I będzie teraz ciekawie. Zobaczmy Cuadrado, teraz do samego końca Cuadrado, dogranie do Crespo i wyrównanie, ale prawie ten bramkarz to wyjął. Szacun. Natomiast mamy wyrównanie i wszystko zaczyna się od nowa. Oj, tu będzie podanie. Trzeba szybko zbiec, ale nie Crespo. Wiedziałem. Już na radarze możecie na to zobaczyć, jak tam nie, nie. I nic nie mogłem zrobić. Zobaczę powtórkę. Już tym Crespo szedłem na niego i w ogóle poszedł w inną stronę. Bezradny Oskar. Zobaczmy. Cuadrado. Zagranie do Weah. George Weah. Po drugiej stronie jest Crespo i też do niego dogrywa. Crespo! I chciałem powiedzieć, że dwa dwa, ale jednak nie. Kurde no, szkoda. Jeszcze Pereira. Do Hernana Crespo. Druga strona całkowicie odkryta. I Paweł Nedved. Przed szansą na wyrównanie Paweł Nedved. To jest legenda. dwa do dwóch.
Ale to może być jeszcze gol i trzy do dwóch, siedemdziesiąta minuta. Niesamowity mecz. No i taka ciekawostka. <laughs> Nie dokończyliśmy tego meczu, bo nas wyrzuciło jeszcze z serwerów. Nawet nie mogę wejść, słuchajcie, do Ultimate'a. Serwery nie działają. No ale przegrywałem trzy dwa, więc oczywiście, e, tutaj nie będzie żadnych wymówek. Zaliczamy ten mecz jako porażkę. No i niestety, moi drodzy, nie byłem w stanie już wejść do Ultimate Team, e, także niestety w tym odcinku pojawią się dwa meczyki. Jeżeli chodzi o tą porażkę na koniec, no, którą uznajemy jako porażkę, e, wykorzystuję koło ratunkowe, e, zamiast usunięcia zawodnika oczywiście, bo mamy tych kół sporo, więc możemy oczywiście użyć. E, no i zapraszam na kolejny odcinek w sobotę. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to koniecznie zostawcie kciuka w górze i nie miejcie mi tego za złe, ale naprawdę nie jestem w stanie dograć tego trzeciego meczu, bo gdybym próbował jeszcze zrobić ten odcinek, to niestety, ale pojawiłby się on zupełnie w inny dzień. A tak, chociaż macie te dwa meczyki, także to tyle na dzisiaj, moi drodzy, trzymajcie się, no i na razie.